I hej, i hej, i hej, witam Was ponownie. Jak Wam się podoba to, co robię, możecie subskrybować mój kanał i dać łapkę w górę, a jeżeli Wam się nie podoba to, co robię, to też oczywiście dajcie łapkę w górę. No to co, to lecimy. Dzisiaj piosenka, bardzo smutna piosenka retro, tak się nazywa, ale chyba nie jest tak do końca smutna, ale e, zespół niegdyś śpiewał ją zespół Pod Budą. Posłuchajcie sobie oryginału na YouTubie, gdzieś sobie znajdźcie, zobaczcie, jak to brzmiało w, dowol- w dowolnej aranżacji dla Was, tak jak chcecie. Przedstawię Wam teraz, jakie są chwyty potrzebne do zagrania tej piosenki. Lato było jakieś szare i słowikom brakło tchu. Smutnych wierszy parę ktoś napisał znów. Smutnych wierszy nigdy dosyć i zranionych ciężko serc, nieprzespanych nocy, które trawi lęk. Kap, kap płyną łzy, w łez kałużach ja i ty, wypłakane oczy i przekwitłe bzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też, trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez. Nad dachami muza leci, muza, czyli weny brak. Czemuż wam, poeci, miodu w sercu brak? Muza ma sukienkę krótką, muza skrzydła ma u rąk, lecz wam ciągle smutno, a mnie boli ząb. Kap, kap płyną łzy, w łez kałużach ja i ty, wypłakane oczy i przekwitłe bzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też, trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez. Jeszcze raz. Kap, kap płyną łzy, w łez kałużach ja i ty, wypłakane oczy i przekwitłe bzy. Płacze z nami deszcz I fontanna szlocha też, trochę zadziwiona. Skąd ma tyle łez? Skąd ma tyle łez? Prosta piosenka, słuchajcie. G-dur jest potrzebny, G. Lato było jakieś szare D-dur i słowikom brakło tchu D-dur. I teraz H siedem, H siedem, jak chwytamy H siedem? Trzecia struna na pierwszym progu, zobaczcie, trzecia struna. I teraz tutaj, odtąd, co druga struna chwytamy sobie aż do samego dołu. Co druga tu, tu i tu. Widzicie? I mamy H siedem, to jest dużo oczywiście, H-dur siedem. Smutnych wierszy e-moll, parę e-moll, A-dur. Ktoś napisał znów i D-dur, ok. Macie zwrotkę zrobioną. Teraz lecimy do e, refrenu. G-dur. Kap, kap, D-dur. Płyną łzy, znowu G. W łez kałużach D. Ja i ty. I teraz wypłakane oczy, czyli mamy G-dur, E-dur, A-moll, D i przekwitłe bzy, D-dur i przekwitłe bzy. I dalej płacze G, D, z nami deszcz G i fontanna D, szlocha też G, trochę E-dur, zadziwiona A-moll, D-dur, skąd ma tyle łez? Jeszcze raz. Kap, kap, płyną łzy, w łez kałużach ja i ty, wypłakane oczy i przekwitłe bzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też, trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez? Próbujcie. Jak będziecie potrzebowali jakiegoś wsparcia, piszcie do mnie, możecie do mnie napisać. Myślę, że ta piosenka jest bardzo, bardzo prosta, poradzicie z nią sobie. Bardzo smutna piosenka retro. Pozdrawiam, ćwiczcie, do zobaczenia.